Cześć, tu Squiddy. Umiesz li liczyć, to licz na się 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 b. No hantur mano ne na się e i e się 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 b b b j i e.
Halo? Halo? Wszystko ok? Squiddy, czemu komputer jest włączony? Cześć wszystkim, z tej strony Seba z POXstore. Nie przypominam sobie, żebym włączał kamery, ale whatever z tym. Dziś jest wyjątkowy odcinek i to naprawdę wyjątkowy. Sam nie wierzę, że go nagrywam aktualnie. Jak bardzo jest wyjątkowy? Tak bardzo wyjątkowy, że jak już wczoraj w nocy wpisywałem sobie, żeby zobaczyć, jak tak owy unboxing wygląda, to nie znalazłem na YouTubie żadnego kogoś, kto aktualnie otwierał to i nagrywał na unboxingu, więc my otworzymy coś, czego potencjalnie nie ma na YouTubie lub jest tego tak mało, że nie wychodzi w pierwszych 6 czy 8 stronach po wpisaniu. A co otworzymy? To otworzymy coś, co aktualnie nie wiem, czego się spodziewałem. Myślałem, że może z zapachu, nie wiem, kwitnącej wiśni albo kigrzyb. Otworzymy, czemu nie wierzę, bo otworzymy kolektora Neon Dynasty. Ale co z tym Neon Dynasty kolektorem jest nie tak? Przyjechał do nas z Japonii. <laughs> Powiedziałem sobie wprost, że nie będę otwierał tego spasionego boksa kolektora. Wydaje mi się, że ładne karty, ale wartością może być problem. Za to, jak wpadł mi do głowy otwarcie setu, który no już bardziej japońsko nie może być, bo nie wrócimy do starej Kamigawy, a jak będziemy mieli powrót do następnej Kamigawy, to ja nie wiem, czego się spodziewać. Znaczy powrót, dalszy ciąg. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, więc weźmy to i spróbujmy. Jaki potencjał mają karty japońskie, jeżeli chodzi o ten set? I już wam do końca mówię. Jeżeli jakakolwiek karta z takiego formatu przeskakuje sobie i bardzo zagnieżdża się, na przykład w formacie typu Legacy lub Modern lub jakiś CEDH, takie tym podobne, to mogą wersje japońskie kosztować więcej. Mianowicie wszystkie wersje japońskie lądów, jakie nam się trafią, na pewno będą więcej warte niż angielskie. Będzie je trudniej sprzedać, ponieważ klienci na japoński produkt no, są wybiórczy, tak? Mam dużo osób, które grają w Legacy i uwielbiają japońskie karty. Ja sam osobiście uwielbiam japońskie karty i wydaje mi się, że wszystkie commony, uncommony, altery pójdą sobie do mnie do klasera. Stąd nie wiem, ile nam się trafi, ale moim zdaniem to jest to, jak powinno to wyglądać, tak? Że odbierzemy sobie altera, I on powinien być po japońsku. I tak ja tą tak Kamigawę widzę. Jestem ciekawy, co nam się trafi ogólnie. I od razu spoiler alert. Spoiler alert do spoilera, którego Seba trochę oglądał, trochę nie oglądał. Więc ja nie jestem jakimś specem od tego setu i nie do końca wiem, co czym jest. Więc na pewno będzie milion pomyłek względem tego, jak się karta nazywa, albo cokolwiek to by nie było, co by nie było, to by nie było. Ale zobaczymy, moja pamięć nie. Oczywiście boostery są japońskie, czyli wszystkie można sobie w Kmartach i Walmartach wieszać, tak? Są zabezpieczone, więc ładnie. I kurka wodna, nieźle to wygląda, powiem wam. Teraz aktualnie czuję, jakby coś tu było, coś tu było. To droga sprawa, nie będę kłamał. Taki boosterek, jak sobie sami zamawiacie z Japonii. No, ale u nas podobnie, jeżeli jakiś sklep ma, to też to podobnie drogo wyjdzie. Chciałem was nie uszkodzić. Ponadto może nie jest do końca znana wiedza, ale no, wiedza jest. Boostery z Japonii mają Made in USA, Japan. Co nie? Zawsze. Te boxy, które my najczęściej dostajemy w Europie, zawsze mają Made in Belgium, chyba że zamawiamy sobie prosto z USA od dystrybutorni, który ma z USA. Wtedy jest zupełnie inna bajka i wtedy te boostery faktycznie są przywożone nam z USA. Co do drukarni z USA i z Belgii, jakościowo są różnie. Najgorzej wypadają bundle, no już o tym, bundle, tak? Już o tym mówiłem. Kiedyś tak ten. Tutaj za to mamy mnóstwo kleju i wydaje mi się, że te foliki są zrobione z jakiejś innej tej, ponieważ wiecie co? Wy tego może nie widzicie, ale następny wam ten. Ta folia w środku ma drugą warstwę. Ta warstwa wcale nie jest szeleszcząca, jest twarda, jakby. No, ogólnie boosterek się całkiem nieźle prezentuje. No i dobra, czy my tutaj mamy, bo ja wiem, że w japońskich boosterach czasami lubią sobie odwrócić jakąś kolejność kart lub Bóg wie czego. I nie wiem, czy tutaj będziemy mieli odwróconą kolejność kart, czy cokolwiek innego, ale sobie z tyłu wyciągnąłem. <laughs> Ja jestem już pod wrażeniem, pod dzikim wrażeniem tego, jak te karty wyglądają. A, klasyka mojej kamery. Głupieje, jak tylko widzi kolektory przez ilość folii na kartach, co nie? Nie może jakości łapać. Wow, te tokeny wyglądają czadersko. Tak, jakość kart z Japonii zawsze jest lepsza niż ta, która jest u nas w Belgii lub z USA. Znaczy z USA, tak jak mówię, sporadycznie. Okej, ja się w ogóle nie zagłębiam. To jest ściana tekstu 8 na 8, 8, 8 na 8, 8 za 8. Seba, co jest z tobą? Dobra, mamy jakieś ankomoniki, mamy komuniki. Aktualnie nie wiem, czego mam szukać w tym boosterze.
Czy tu są jakieś drogie rzeczy? Czy w japońskich się trafia coś innego? Chyba nie. Proszę, żebyście <laughs> czuli spice of it. Powinniście sobie, jak otwieracie takie coś, powinniście sobie włożyć to do protektora, a z tyłu wziąć karteczkę i napisać, że otwarte z boksa japońskiego. Nie mylić, że z amerykańską jakąś tą, która po prostu jest z amerykańskiego tego. Tak. <laughs> To jest japoński ląd, nie z amerykańskiego, nie z boostera z Belgii, nie z Ameryki, tylko z Japonii. Hi. Wow. Okej, altery wyglądają całkiem nieźle, ale tak miały wyglądać. Wiedziałem, że ten... Okej, that's weird. To wiedziałem, że ten biały tekst po japońsku będzie bardzo dobrze wyglądał i naprawdę wygląda świetnie. To jestem pod wrażeniem tego, jak to wygląda. Z drugiej strony fajny, fajny zwrot ten, że tym razem jest to akcja w stylu we wszystkich boosterach są altery japońskie z artami, tak? A nie, że musimy kupować sobie tak jak Secret Rare, żeby Secret tym Strixhaven z archiwum, tak? Żeby nam się trafiało więcej tych kart. Mamy pierwszego mytika, mamy smutnego, smutnego mytika, smutnego białego smoka na mytiku. Nie wiem, ile razy mam jeszcze powtarzać smutek, żeby to był smutek, ale jest to smutek, bo mógł to być jakiś lepszy slot. I mamy pierwszą R-kę. Nawet mnie nie pytajcie, nawet mnie nie pytajcie. Ten smok się chyba nazywa AO, albo EO, albo O, O, OA, nie wiem, coś dwuliterowego tam jest z przodu. Nie mam pojęcia, co to jest, wygląda na... <laughs> Aktualnie myślałem, że te karty z Commandera będą chociaż po angielsku w tym slocie, ale tu widać, nic nie będzie po angielsku. Tu mamy pewnie jakąś tą Skami, coś tam, sagę, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ciekawe, ile jest erek na booster. 2, 3. Mamy jeszcze dwie karty? To jest 4 czy 5 erek? I don't know. Mamy Mythica. Proszę Państwa, mamy... <laughs> Wait a second. Hi! Ten już jest szałowy, aczkolwiek jest biedny, ale jest szałowy, wygląda jak czad. Czy ten booster nam się zwrócił dwoma mythicami? Nawet mnie nie pytajcie, wydaje mi się, że nie. I mamy jeszcze R-kę. <laughs> Dobra, te karty naprawdę wyglądają czadersko. To jest Invoke jakiś, niebieski. Czekajcie, próbuję się czegoś doszukać. I faktycznie to foliowanie, ja nie wiem, bo nie mam porównania do amerykańskich, ale to foliowanie wygląda na tych białych ramkach tak dość... Może się mylę, ale nie wiem. Dobra, ja nie wiem, jak ja mam to tutaj tego boostera rozerwę, żeby wam pokazać, o co mi chodziło z tą folią w środku, ale powiem wam szczerze, że rozerwanie tego to nie jest taka prosta sprawa. <laughs> Już mam problem. Już mam problem. Oh god! Cuk. Dobra, wiecie co? Zrobimy to bardziej profesjonalnie. Spróbujemy nie uciąć karty, która jest gdzieś tam na górze, albo gdzieś, jakiś grzyb.
Yep. Here it is. O! Jest. Wow, naprawdę, mocne. Widzicie? To nie jest szeleszcząca folia. To jest zupełnie inna. Pod spodem jest jakaś jeszcze taka jaśniejsza, która taka, nie wiem, ciężko, ciężko mi powiedzieć cokolwiek o tym, bo to pierwszy raz jak się spotykam. Mamy pięknego tokena demona i pięknego tokena chyba Spirita. Fajne te tokeny, podobają mi się. Dobra, mamy commoniki. Jak z tego co wiem, to w commonikach. To tak naprawdę nam się trafili tylko cztery commony z alterów? Same commony? Gdzie są jakieś uncommony? Dobra, nie wiem. I don't get it. Okej, czyli zawsze się saga trafia. Dwa commony, dwa uncommony i saga, tak? Nie, więcej commonów. Nie, dobrze. Dobrze. I saga pewnie może mieć commonem albo uncommonem. Okej, I got it. Nie wiem, gdzie jest twój slot. Tu jest twój slot, dobrze. <clears throat> Mam pięknego ląda. Przypominam, że jest to ląd z japońskiego boostera, nie mylić z jakimś innym. I teraz mamy... Znowu będą commony same? Czy jak to jest? Jest common, uncommon... Nie wiem, I don't remember names. Znowu common? Jest uncommon, ok, czyli w tych slotach też się trafiają uncommony. Ok, ale ja to położę w jednym miejscu. No, wyglądają nieźle. I pierwsza R-ka nasza foil to jest ten pan, który będzie grał potencjalnie w boglach. Jest japoński, jest foil. I don't know. Angielski pewnie jest warty foilowany, nie wiem, z 3 euro, więc pewnie ten też będzie warty z 3 euro, chyba że się bardzo przyjmie do bogli, ludzie będą próbowali to kupować. Teraz mamy kartę, o której pojęcia nie mam. A, to jest nasza pierwsza. Przepraszam, zapomniałem, że od kiedy wyszły jakieś tam sety nowe i podbijają ilość tych setów, to tych kupek na te rarity trzeba mieć mnóstwo. No. Mamy kartę, o której nie mam żadnego pojęcia. I mamy R-kę, to jest Greasefang chyba, z tego co pamiętam, Shinobi, tam, ten na motorze, Motomyszy z Marsa. Jest, jest, jest. I mamy kolejną R-kę, a to jest, <laughs> a dobra, to jest, okej, to jest Extended Art, okej, I don't remember. A to jest Satoru Umezawa, wygląda strasznie złowrogo, w życiu bym nie powiedział, co to jest, jakbym nie wiedział. Plus jakbym widział takie z takimi znaczkami, ale wygląda. No, wygląda nieźle. Jakbym grał Yuriko albo czymś takim, to na 100% taka japońska wersja i gdzieś tam. O! O! Kurz. I don't know. Taka japońska wersja, no, to jest to, moim zdaniem, to jest to. Weź tam, że muszę mieć na karteczce napisane, co ona robi, ale spoko. Już po 50. grze będę pamiętał. I na samym końcu mamy chyba Invoke Justice, Full Art Foil or something. Dobra, wiecie co? Ja już naprawdę tutaj mam problemy. I chyba zrobimy jakoś w ten sposób, że tu sobie weźmiemy takie, tu foile. No dobra, wygląda. A, tu będzie tak, tu będzie zwykłe foile. To są mytiki foile. Nie wiem, czy jakieś mytiki będą zwykłe, czy nie. To był nasz drugi booster. So we go for another one.
Ych. Mamy kolejnego Spirita, a może nam się żaba trafi. To jest pewnie monk jakiś albo coś takiego. Commonik. Lądzik commonowy. I mamy Uncommon i Uncommon? Where is it? Here it is. I mamy tą sagę, już chyba nam się trafiła na commonie. Ale tego ląda nie mieliśmy jeszcze. Fajne, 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 fajne. I pierwsza, a nie, to nie jest pierwsza nasza R-ka, bo jeszcze są commoniki. Commoniki, Commonik foil i commonik. Kurczę, jak dobrze wyglądają te karty w tym japońskim języku. Możecie się ze mną nie zgadzać. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale jeżeli miałoby coś trafić bardziej japońskiego, to dajcie znać, dobra? A ja póki co sobie pootwieram to w języku, którym powinno być wydane. <laughs> Dobra, teraz mamy pierwszą erkę. Mamy Mythic Rara. I naszym pierwszym Mythic Rarem foil jest ten pan z wiewiórką, który... Pytajcie mnie po 10 razy. Nie mam żadnego pojęcia, jak on się nazywa. Ale to jest nasz nowy Planeswalker. Siano kosy, jest tu dużo, dużo krzaków. Nie wiem, jak on się nazywa. I nie wiem, czy on jest dobry. Raczej chyba nie jest, ale no okej. Okej, a co to jest? Dobra, to jest nasz drugi Mythic Rare foil, całkiem nieźle. To Silk jest? Co to w ogóle jest? Nie wiem, co to jest, ale martwi mnie zawsze ten znaczek Commandera, który wygląda jak jakiś Gundam. To chyba o to w tym chodziło. Mamy R-kę Full Art. Pewnie jakiś Invoke. Nie, to jest coś innego. To jest biały, a to jest czarna wersja jego, tego marsza chyba, tak? Jeżeli się nie mylę. I mamy, wow, ale super, czad. I like this one. Czekajcie, teraz jest już ten, o, tu powinno być? Tak, o, dobra, wiecie co, ja już mam konfigurację, miałem jeden błąd tutaj w konfiguracji, dobra. To jest ta pani, Katuko, Katsuko, Katoka, Katika, whatever it is. Ma japońskie imię i ma... Pan se poczyta, ja nie mam żadnego pojęcia, to jest kolejna ninja i fajnie, że nam się trafiła. Satoru Umezawa, to co to jeszcze było? A, okej, dobra, to trzeci booster, dobra, spokojnie. Spokojnie, I got it. I na samym końcu Mythic Rare. Czemu tutaj w boosterze jak jest jeden Mythic Rare, to jest jeszcze drugi Mythic Rare? Okej, Mythic Rare i ma pusto tutaj, znaczy, że to jest jakiś extended art, nie wiadomo co. I jest to jakaś bieda, bida z nędzą, czyli to jest chyba ten Sister's Call, Sister's Voice, whatever it is, ale to jest full art, extended foil, ja już nie mam na to miejsca. Dobra. Commony, pik. Was przesuniemy do góry. Przy tym boksie warto, żeby mieć to jednak posegregowane, bo nie widzę tekstu. Znaczy my już zużyliśmy wszystkie sloty mythicowe, jeżeli chodzi o tego boksa i teraz będziemy crapy trafiać. No nie podoba mi się ten Sister's Voice. To powinno być może coś mocniejszego, silniejszego. Nie wiem, ten znowu Monk, a z drugiej strony znowu Shamuraj.
To jest chyba całkiem niezła karta. Pauperowa pewnie. Tam Exile chyba Enchantment Artifact. Dobra, Uncommon, Uncommon i Boseiji coś tam, coś tam, coś tam, fajna karta na pre była. Ok, tu mamy foila. Nie wiem, czy te foile są takie same. Porównam sobie z innymi lądami, które mam. I zaczynamy tutaj ścianę naszych commonów, uncommonów, alterów. Pyk, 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 pyk. O, mamy kappę. Proszę bardzo. I mamy pierwszą R-kę foil, to jest ten Scrap Wielder, który no mu nie pasują te japońskie znaczki, trudno, I don't care. I mamy dwie full artowe rzeczy na z tyłu. Ciekawe, bo tak właśnie zerknąłem bokiem. I mamy R-kę. O, to jest jeden z Myojinów. Czekajcie, gdzie jest ta R-ka foil? Tu, dobra. To jest jeden z tych Myojinów, czy tam Kickgrip, jak to się nazywa. I pod spodem mamy Mythic Rara. To ile tych Mythic Rarów jeszcze? Mamy, proszę bardzo, czerwonego smoka w wersji takie. To, co pod nim jest, to też jest takie dość niebieskie. Mam nadzieję, że to nie jest drugi smok. Dobra, mamy kolejnego Mythic Rara, jest to czerwony smok. I mamy R-kę. To jest Greasefang, okej. Cool, cool. A, dobra. Gdzie jest twoje miejsce? Nie mam jeszcze slotu na to. Nie mam slotu na Extended Mythic Rare bez foili, dobra. To mamy, tak, Greasefanga, który wygląda cool. Fajne te ramki, podobają mi się. Jak nic innego. I na końcu mamy R-kę 2-2. To jest ten Kami of the coś tam, czy coś tam do enchantmentów. I don't remember. And foilerka, here it is. <clears throat> Jeszcze kilka to go. O, dobra. Macie rację. Po co storować te boosterki? Lepiej sobie tutaj, o. Szybciej mi pójdzie. Już teraz będziemy to. To jest chyba Treasure Token. Wygląda cool, cool. I like it. Commonik, commonik. Czy w ogóle w commonach i uncommonach coś jest dobrego? To jest chyba ten taki typek za dwa many, co jak discard, to exiluje. To żółw jest spoko. Żółw jest mocną kartą. Tu jest saga foilowana, jest też lądzik. Ciekawe, czy nam się 12 różnych trafi. Czekaj, może 12 różnych? Nie, 10 różnych. Dobra, nie wiem, to na, nie wiem, na Islandy się liczy, czy na co? I zaczynamy. O, pierwsze zaczęcie od Uncommona, okej. I pyk, i foil. A czemu ta karta jest przekręcona do góry nogami? A następna już jest dobrze. Tylko to ręcznie pakowane są te karty? Dobra, mamy pierwszą R-kę. I to jest Soul Transfer. Tu widać, że mam większą wiedzę z tego dodatku, niż mi się wydaje. I jakaś karta? Nie wiem.
I RK, znowu ten pan od Bogli, czy tam Powny jakiś, czy tam jak on się nazywa, nie pamiętam, Lisek. I mamy RK. Uuu, to jest ten Iter, tak? Ten mieczyk, który wygląda nawet całkiem, całkiem niepokojąco dobrze w japońskim i chyba jest całkiem nawet niezły. Może pogra sobie gdzieś. I mamy R-kę jakąś taką ładną. Oh my god. Te arty są niezłe, przyznaję bez bicia. To jest Brilliant Restoration chyba coś w tej ramce takiej ładnej, czy coś. Dobra, <clears throat> rozpędzamy się. Ja wiem, że tu jesteśmy po to, żeby się pozachwycać tymi artami. Nie mam pojęcia, to jest konstrukt? Nie. Nie. Jest goblin? Nie, bo jest siwy. Chyba nie. Nie, co to jest? Ok, mamy komoniki. Mamy też oczywiście ankomoniki i komonika. No i na razie nam się żaden ląd nie powtarza. Ale martwi mnie to, że na tyle boosterów, czyli połowę boksa, nie trafił nam się żaden ląd. Liczyłem na to jednak, że jakieś ze dwa lądy złapiemy stąd, żeby ten boks chociaż w 1/5 się zwrócił. Ale tutaj te arty na commonach i uncommonach też się nie powtarzają, to też jest bardzo, bardzo fajne, bym powiedział. No i mamy pierwszą R-kę foil i to jest chyba ten Eiganjo, jeżeli się nie mylę. Pod spodem mamy kartę, o której nikt z nas nie ma pojęcia, chyba że ktoś ma, to przepraszam. Gdzie jest ta R-ka foila? Dobra. Tak, tu mamy pana z Commandera. I mamy R-kę full art, czyli ten dziwny smok, który kosztuje 2 zł, albo złotówkę nawet, ten Kyodai, czy tam Kiggrzyb, jak on się nazywa. I mamy jeszcze jedną R-kę. O, pff, nie wiem, co to jest za karta, to jest jakiś mech. Mech i dodatkowo mech. Dobra, i na samym końcu mamy coś full artowego. R-kę, to jest Bankbuster, full art foil, czyli I think there is nothing, nothing cool, nothing good. Jesteśmy w połowie boksa, proszę Państwa. Czujecie te emocje? Trochę opadły, trochę opadły. Podobają mi się te japońskie arty. Proszę bardzo, treasure. Gdzie jest ta żaba? Chciałem żabę zdobyć. Jedną. Dobra, mamy commony, klasyka. Mamy uncommony, też klasyka. I jeszcze jeden common, żeby nam nie było smutno. I mamy powtórkę Foresta. To miało być nam niesmutno, a jest smutno. No i widzicie? Kto to zepsuł? Kto to zepsuł? Common. Ten sam common, tylko foil. Common. Och, smutna, smutna paczka z samymi commonami. I pierwsza R-ka to Soul Reaper. Nie pamiętam, jak się to nazywa, ale gdzieś tam podobno już to wrzucają do jakiegoś pioniera chyba. I Myojin Foilito, tu jest zwykły foilowany, proszę bardzo, jest Myojin foil i jest RK. No dobra, mamy coś pierwszego i mamy, to jest najdroższy ląd, czyli Boseiji. Boseiji, tak, jest troszeczkę minimalnie capnięte, ale tylko minimalnie.
A ja chwaliłem waszą jakość i wy co zrobiliście? Dobra. Mamy Boseiji. A, nie wiem, w takiej wersji ile jest warte? 150 zł może? I don't know. I mamy Swirling Mist chyba to się nazywa, czy coś takiego, nie wiem. <laughs> Nie wiem. I'm not sure. A na samym końcu mamy jakąś R-kę Full Art, uch, Greasefang w wersji Fancy Restaurant, czyli też w sumie nic ciekawego. Gdzie to jest twoje miejsce? Tu. <clears throat> Dobra, mamy jeden ląd. Ile chciałem? Dwa? No, fajnie jakby się trzy, ale nie będę narzekał. Dobra, będę. <laughs> Ja zawsze narzekam. Uwaga, 5 boosterów to go. Siup. Teraz przyspieszamy akcję. Ja już jestem. Commony. No, królik jest ok. Uncommony, uncommony, uncommony i piękny island, piękny, polecam go. Uncommonik. Wow, niezłe te foile są, przyznaję. Coś mnie tu drażni, szczerze mówiąc. Nie wiem, o co wam chodzi, po co mi to robicie, po co mi robicie krzywdę, po co mi przekręcacie tą jedną kartę w tym boosterze. <laughs> Jaki jest cel w tym? Dobra, mamy Kami. W sumie nic ciekawego. I mamy jeszcze R-kę, czyli w sumie nawet jeżeli by to było coś ciekawego, to nikt z nas o tym nie wie, bo ja nie znam tych kart też. I mamy R-kę. Czy faktycznie te boostery pierwsze, w których były mytiki, to już otworzyłem najlepsze, co tylko mogło być. Już teraz będzie sam crap? Chyba tak. O, jeszcze widziałem <clears throat> naszego mytika na sam koniec. Mamy piękną kartę, nie wiem, co to jest. Jak to się nazywa. I na samym końcu mamy Singularity w wersji full art. Wow. Czemu nam się trafiają takie... Ja nawet mam problemy z nazwaniem ich. Koślawe mytiki? Koślawe to chyba dobry tekst, nie? Koślawe mytiki, tak. Dobra, mamy commony i klasycznie uncommony i mamy powtórkę Islanda. I mamy... O! Nice, nice, nice one. I like it. Uncommonik i commonik i uncommonik na foili. I dobra, zaczynamy. Uwaga, tik-tak, tik-tak. Będzie coś dobrego? No, jest to całkiem niezłe. Bo jest to Thousand Faces chyba Shadow, tak? Czy coś takiego? Nice, I like it. Ta karta też nieźle wygląda. Nie mam żadnego pojęcia, co robi, ale ma mało tekstu. Jest to value. Może jest tu Draw X? Who know? Who know? Może Improvise? Coś takiego mi tam w głowie świta. Może się mylę. Mamy, co to jest za wersja? Aha, że z drugiej strony jest pewnie inny obrazek. Zaraz go zobaczymy. Jak zobaczymy najpierw następną kartę, to jest Mythic Rare. To jest coś drogiego, czy to nie jest nic drogiego?
To jest pyreksjańska wersja Tamiyo, ale czy to jest coś drogiego? Nie wiem. Ale z drugiej strony mamy Horobiego w takiej wersji. Nie wiem, jaka jest podstawowa. A nie, to jest po prostu full art, czyli to jest normalna wersja. Okej, tylko jest po prostu extended. Dobra, I got it. Tak, mamy Tamiyo w wersji pyreksjańskiej. I don't know, ale to jest jedna karta w całym boksie, która nie jest po japońsku. Szacun, szacun. I ereczka Invoke jakiś tam, nie pamiętam, jak on się nazywa. Nie wiem, jakie jest miejsce na ciebie, Tamiyo, poleż sobie tutaj chwilę. A ja przez ten czas skończę, mam jeszcze trzy boostery to go. <clears throat> Siup. Nie ma żaby, nie ma tokena żaby jak na razie. Common, common, uncommon, uncommon, uncommon. Mamy pierwszego swampa, nie, drugiego swampa, już my jednego mieliśmy, super. Proszę, proszę, tak i foil. I pierwsza nasza R-ka to zamek biały. Super, to już mam dwa landy, wow. Wow. No, mamy biały zamek, Eiganjo, Eijango, nie pamiętam, jak się nazywa. Nie wiem, co to za typ, ale wygląda dobrze. A to jest zwykły foil, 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 foil. Dobra. Taki typ, taki kolo. Mamy jeszcze jedną R-kę, Invoke jakiś tam, zielony. Tak, to on. I Mythic Rare. Czyżby ostatni Mythic Rare? Oh my, co to jest? Kami War? Kami War? Ale taki... Aha, dobra. Czyli Kami War z innym artem. Po japońsku. Wygląda nice. I like it. I R-ka na końcu. To Horobi z innym artem? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. I nie wiem, co to jest, ale to wygląda nieźle. Wow. Ale muszę przyznać, że chyba mamy po prostu boksa ze śmieciowymi Mythic Rarami, co nie? Jedynym naszym ratunkiem to pewnie jest ta Tamiyo w wersji pyreksjańskiej, która też nie powala. Ogólnie słyszałem o kartach w wersjach Etched. Podobno się trafiają. Raz na półtorej, czy raz na dwa boksy. Nie wiem, coś takiego. Podobno to jest ciekawe. To jest ta żaba? Nie, to nie jest ta żaba. To bardzo ciekawe, to nie? Że ostatnio w Modern Horizon to napchali tych etched cards po prostu multum, gdziekolwiek tylko mogli, je wpychali. A teraz nagle tutaj przychodzimy i żeby zdobyć jedną kartę, trzeba się napocić, trzeba dwa case'y kupić, cztery case'y kupić. No, nie wiem. To etched, nie wiem, chyba że mają coś nowego w tych etched wersji jakiejś, że ona inaczej wygląda. To bardzo, bardzo, bardzo wątpię. Coś tam się przybija, jakiś full art chyba za tą kartą, a później już nic nie ma. Dobra, mamy <clears throat> ereczkę, mamy Mythica.
Meme Dog. Meme Dog. Pasuje, fajny. <laughs> Extended Art Japanese Dog. Dogo. <laughs> To jest nasz ostatni Mythic Rare, cieszcie się nim, jakby to był w ogóle pierwszy, jakiego trafiliście. Mamy pana Beating Palma i mamy Wunża Weavera w wersji takiej, a nie innej. Mamy pana od żab w wersji Japanese Foilo. I proszę Państwa, mamy ostatni booster. Czy trafi nam się coś logicznego? Może trafi nam się jeszcze jeden ląd, bo jak na razie jest tu bardzo smutno w tym boosterze, ale to chyba cały dodatek taki jest, że potwierać to sobie można potwierać, ale żeby tu jakaś wartość była, no tylko można się na kolorowe obrazki patrzeć. No dobra, mamy Commona, Commona. Mamy Uncommona, Uncommona, no i Commona, bo czemu nie? Mamy Islanda! Czy my skompletowaliśmy wszystkie? Czy nam jednej brakuje? Nie pamiętam której. Dobra, mamy Common, mamy Uncommon, mamy Common i mamy Uncommon. Próbowałem tutaj, wiecie, trochę ten zaatakować przyszłość, przeszłość. Dobra, proszę Państwa, mamy R-kę, Iter, okej. Okej, mamy Itera, Foil, Japanese, ładny, ładny, kawaii. I mamy R-kę, w sumie nie wiem, czegoś tu spodziewałem, bo nie wiem, co tu może być i co to jest, ale to nie wygląda jak karta do Magic the Gathering, ale dobra. Mamy Scrap Buildera w wersji Full Art i proszę Państwa, to są ostatnie dwie karty nasze, nie ma żadnych, nie jest, jedna za, to jest Full Art jakiś. Co to może być? RK, co to jest? A, nie, tak? Tak, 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 szkoda, że nie foil, tak. To jest Boseiju, drugi Boseiju nam się trafił i to może być z dwie stówy warte, jak nie więcej, bo jest japońskie i zgrywalne. Watch my words. Dobra, i na końcu RK. I don't know. Jeżeli chodzi o ten unboxing, to I mostly I don't know. Lepiej przy tej wersji zostać. Nie trafił nam się chyba nic. Nie wiem, to ta Mio to chyba jest spoko, co? Nie wiem, czy jest spoko. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym.